Układ sterowania elektrozaworami i pompami. Ta żarówka diodowa odzwierciedla pracę pompy, ta odzwierciedla pracę elektrozaworu pierwszego współpracującego z pompą. Ta lampka diodowa odzwierciedla pracę elektrozaworów spustowych. W momencie załączenia układu wyłącznik główny, wyłącznik od przetwornicy i wyłącznik od napełniania powinien się pojawić sygnał akustyczny braku wody, gdy mamy czujnik pierwszy wynurzony. Czyli tak, po załączeniu całego układu mamy sygnał akustyczny braku wody. Po zanurzeniu czujnika w wodzie, czyli przy normalnej pracy, sygnał gaśnie, przerywa, natomiast powinna się załączyć praca pompy i elektrozaworu. Działa prawidłowo. Czujnik mamy praktycznie cały czas w wodzie. W momencie osiągnięcia poziomu wody wystarczającego w zbiorniku, wtedy praca pompki i elektrozaworu powinna się wyłączyć. Działanie prawidłowe. Mamy następny czujnik nadmiaru wody, gdy po prostu się końcówki zwarły ze sobą, dlatego zadziałało. Gdy woda osiągnie stan zbyt wysoki, czyli po włożeniu jakiegoś zbiornika z żywnością, wtedy następuje gwałtowny wzrost poziomu wody i powinny zadziałać elektrozawory spustowe. Tak, zadziałały elektrozawory spustowe, spuszczają wodę. Gdy poziom wody się obniży, czyli możemy zasymulować, elektrozawór spustowy się wyłącza. Gdy dalsze obniżanie poziomu wody powoduje ponowne załączenie pompy. Mamy jeszcze czujnik czwarty. Czujnik czwarty służy do uruchamiania pompy obiegowej. To on też jest cały czas praktycznie w wodzie, czyli tutaj nie mamy odzwierciedlenia tej pompy, ponieważ ona pracuje z przetwornicy, ale powinna zgasnąć lampka czerwona w panelu sterowniczym. Działa prawidłowo. Mamy jeszcze przycisk spustowy nadmiaru wody. Wtedy, gdy naciśniemy ten przycisk, powinien zadziałać zawór spustowy. Działa. To wszystko.